Uwaga, dzisiaj naprawdę ciekawy test. Dlaczego? Dlatego, że na tapet wziąłem Hurom M100, czyli taką wyciskarkę wolnoobrotową, która tak naprawdę jest sprzętem 2 w jednym, no bo zawiera w sobie również blender. Jak to działa? O co chodzi? Wszystkiego dowiecie się w materiale, zapraszam. Jeżeli podobnie jak ja nie przepadacie za unitaskerami, to znaczy takimi sprzętami, które spełniają tak naprawdę wyłącznie jedno zadanie w kuchni i nie tylko, no to na pewno interesuje Was ten sprzęt. Jak to w ogóle może działać? W sensie wyciskarka wolnoobrotowa, jak sama nazwa wskazuje, jest powolna. Powoli, z dużym momentem obrotowym, wyciska sok z warzyw, czy owoców, czy migdałów, czy co tam rzucicie. Wyciska sok powoli, a blender szatkuje, blender jest szybki. Jak to udało się Koreańczykom połączyć? Sekretem jest silnik hybrydowy. Właściwie silniki są dwa. Jeden powolny, uzyskujący wysoki moment obrotowy, łatwo wyciskujący wszelkiego rodzaju warzywa czy owoce, a drugi szybki, szybko startujący, szybko wpędzający wirnik w ruch. Moduł blendera jest naprawdę szybki. Osiąga nawet do 26,5 tysiąca obrotów na minutę. Przy tym ma kilka ostrzy, które pomagają z rozdrabnianiem zarówno tych rzeczy, które mogłyby utknąć na spodzie, jak i tych na górze. I co ważne, Hurom M100 doskonale wie, który z tych silników włączyć, kiedy tylko użyjemy odpowiedniego modułu. Wszystko dzięki inteligentnym czujnikom. Bazowo mamy tutaj dwa główne dodatki, to znaczy kielich z wirnikami, ten do blendera, a także całą nasadkę do wolnoobrotowego wyciskania soków, przypominającą w zasadzie inne konstrukcje marki Hurom. Wszystko jest wykonane z bezpiecznych i trwałych materiałów. Producent postawił na materiały pozbawione bisfenoli, a więc pozbawione też tego rakotwórczego ryzyka. Zwłaszcza warto zwrócić uwagę na wałek ślimakowy wykonany z ultemu. To jest taki bardzo wytrzymały materiał, bardzo wytrzymałe tworzywo sztuczne. Z pewnością nie będzie tutaj problemu przez cały okres wykorzystywania tej wyciskarki. W zestawie dostaniecie kilka innych rzeczy. Przede wszystkim są akcesoria do systemu wyciskania soków, czyli wymienne filtry do gęstych i klarownych soków. Pomarańczowy ma szerszy rozstaw dziur, co pozwala na zostawienie większej ilości pulpy, np. z pomidorów w napoju. Czarny z kolei owocuje ultraklarownym sokiem z jabłek czy innych warzyw czy owoców. Oczywiście, co można zauważyć, oba są stworzone z tworzywa, a nie z metalu, ale to nie znaczy kompletnie nic. Znaczy sporo, ale chodzi mi o to, że po prostu wydają się wytrzymałe i w trakcie całego mojego korzystania nie zwróciłem uwagi na to, że coś się wygina, czy coś przeszkadza, a fakt, że tutaj nie ma tych sitek metalowych, jest spoko, bo jak robimy coś bardziej, że tak powiem, włóknistego, jakiś seler, czy dajmy na to rabarbar, do rabarbaru jeszcze wrócę, to nie trzeba potem żmudnie tych włókien wyciągać z pomiędzy dziurek. Tutaj się rozkłada filtr z sitem, I łatwo jest wszystko doczyścić pod bieżącą wodą. Zresztą wszystkie elementy, z których się korzysta w Hurom M100, da się łatwo rozebrać i wyczyścić. Poza podstawą, ale no, podstawy raczej często nie czyścimy. Natomiast ma taką podkładkę gumową, którą można zdjąć, żeby doczyścić, co tam mogło spłynąć. Do tego wszystkiego warto skorzystać z dołączonej w zestawie szczotki. Producent dorzucił również dwa pojemniki, jeden na sok, a drugi na pulpę. Oba są wykonane z wytrzymałego tworzywa sztucznego. Jest też narzędzie do dociskania warzyw, a także w mojej wersji, w mojej paczce były aż dwie książki z przepisami. Dwie książki, jedna po angielsku co prawda, ale fajnie, że jest taki zasób gotowych przepisów, z których można od razu korzystać. Doceniam to nawet jeśli ja lubię uparcie łączyć różne dziwne składniki. To co, może pogadamy sobie o tym, jak się w ogóle z tego urządzenia korzysta, bo pewnie nad tym się zastanawiacie. Zasadniczo jest dość prosto. Wybieramy odpowiedni moduł, nakładamy go na bazę, która swoją drogą całkiem nieźle trzyma się blatu. Dorzucamy składniki, wybieramy odpowiednie ustawienie. No, odpowiednie ustawienie w przypadku blendera, bo tak się składa, że po prostu wyciskarka ma wyłącznie przycisk start-stop i przygotowujemy sok, smoothie, rozkruszony lód, co tam chcemy. Ogólnie jeżeli o blender chodzi, to wybiera się tutaj w zasadzie 5 różnych trybów oraz płynną zmianę prędkości. Te 5 trybów to mielenie przypraw, lód, smoothie, zupy, a także czyszczenie urządzenia. I w ogóle ten Hurom M100 to jest bardzo praktyczny blender. Wydawałoby się, że jeżeli ktoś ma być do wszystkiego, to tak naprawdę jest do niczego, ale tutaj akurat Koreańczycy zaskakują. Blender w zasadzie radził sobie ze wszystkim, czym w niego rzuciłem. Na przykład z zupą cebulową. I tutaj wiadomo, zupa cebulowa to prosta sprawa, chociaż wiele osób nie ma bladego pojęcia, jak ją robić. Podstawą jest to, aby jak już przygotujemy tę cebulę i ją sobie smażymy, to smażyć ją do poziomu takiej porządnej karmelizacji. Czy to reakcja Maillarda? Nie jestem pewien. Ważne jest to, że ma być brązowa, nie przypalona. Będzie miała wtedy więcej smaku. Kielich zmieścił całą zupę. Znaczy producent sugeruje, że nie powinienem od razu mielić całej zupy, natomiast zblendowałem całość i nie było problemów. Kielich mieści do 2 litrów płynu, więc aż się prosi o to, żeby całą zupę zblendować. Z blendera korzystałem też na przykład do przygotowywania różnego rodzaju smoothie. Na przykład takiego z bananami. Inną ciekawostką było to, że świetnie radzi sobie z kruszeniem lodu. I to jest bardzo ważne, bo jeżeli z kruszeniem lodu nie ma problemu, no to nie będzie miał problemu z niczym. A lód zmielił na taki malutki, drobny proszek, na taki śnieżek. W ogóle to urządzenie blenduje na tyle dobrze, że nawet nie jestem do końca pewien, po co tam ten wbudowany timer. Na pewno nie jest aż tak przydatny, bo wszystko blendował wcześniej. W zasadzie jeżeli chodzi o blendowanie na proszek, to jedyny problem ten blender miał, kiedy wrzuciłem do niego kilka przypraw. Ale to pewnie dlatego, że po prostu po pierwsze dosyć trudno jest zmielić takie lekkie, ale jednak twardawe łupinki z pieprzu syczuańskiego, a poza tym dorzuciłem tego na pewno za mało. Ale ile, powiedzmy sobie szczerze, trzeba mieć zblendowanego pieprzu. A no i czyszczenie tego kielicha było dość wygodne. Wszystko za sprawą automatycznego trybu czyszczącego. To nie jest nic nadzwyczajnego, po prostu chodzi o to, że urządzenie włącza przez jakiś czas wirowanie po tym, jak dolejemy do niego wody i dajmy na to płynu do mycia, ale jest przydatne i pozwala tak szybko ogarnąć różnego rodzaju, zwłaszcza powiedzmy, że zaschnięte brudy w kielichu, zanim przetrzemy to lepiej gąbką albo po prostu przepłuczemy w przypadku niektórych brudów. Jeszcze kwestia dźwięku i poboru prądu. To jest istotna sprawa, ale nie aż tak istotna, no bo powiedzmy sobie szczerze, to jest blender. To będzie wymagało mocy i to będzie hałasowało. Przy najwyższym ustawieniu mocy urządzenie generowało prawie 90 dB hałasu przy poborze 850-860 W. Nawiasem mówiąc, a propos sprzętów, tutaj muszę producenta pochwalić za jeszcze jedną rzecz związaną tym razem z designem dźwięku. Brzmi dziwnie? Ale chodzi po prostu o to, że przy przekręcaniu tego potencjometra, tej takiej gałki do sterowania urządzeniem, odpowiednio klika i to różnie, w zależności od tego, czy ustawiamy konkretne tryby automatyczne, czy na przykład włączamy po prostu tę wyższą moc.
To taka nostalgia, nie?
To jest mały dodatek, ale satysfakcjonujący. Dobra, pogadaliśmy o blenderze, to teraz pogadajmy o wyciskarce, ale najlepiej gdzieś indziej. Dobra, jesteśmy w kuchni, to możemy pogadać o wyciskarce. Czemu o blenderze nie gadaliśmy w kuchni, nie wiem, ale pogadajmy o tej wyciskarce, bo nie po raz pierwszy mówię o wyciskarkach Hurom. Jakiś czas temu, w sumie całkiem niedawno na naszym kanale pojawiło się kilka materiałów związanych z testami tego typu wyciskarek. To znaczy wyciskarek tej marki. I zasadniczo werdykt był prosty. Producent za każdym razem dostarczył jakościowy produkt, który przede wszystkim cechował się sporą wytrzymałością i dbałością o jakość wykonania poszczególnych elementów, a także wygodnym dla użytkownika podejściem do designu. Nie inaczej jest w tym przypadku, bo to bardzo bliźniaczy model do Huroma H300E, którego testowałem jakiś czas temu. Moduł wyciskarki działa tak, jak już wspominałem, że mamy tutaj sitko, mamy tutaj filtr, a w zasadzie dwa różne filtry i mamy wałek. W połączeniu z komorą Mega Hopper, a także misą na sok, całość tworzy taki modularny, łatwy w czyszczeniu sprzęt, który wyciska różnego rodzaju soki i uzyskuje różne efekty. Przede wszystkim to jest wyciskarka pionowa z bardzo pojemnym zbiornikiem na warzywa i owoce. Komora Mega Hopper cechuje się tym, że ma pojemność aż 2 litrów i w dodatku szerokość 13 cm. Można do niej wszystko wrzucać garściami, czy to jabłka, czy to pomidory, czy to banany. Wszystko się zmieści. No i co najważniejsze, większość warzyw można wrzucić do środka w całości. Nie było problemów na przykład z pomidorami, nie było problemów, dajmy na to, z marchewką, chociaż ją akurat trzeba było przełamać, nie było problemów z jabłkiem. W zasadzie większość rzeczy, które nie są takie bardzo włókniste, spokojnie zostanie zmielonych, wyciśniętych wewnątrz bez problemu. Hurom M100 sam je rozdrobni. No a to oznacza, że nie musicie stać przy jakimś mikrych rozmiarów wsadzie na owoce, który pomieści jedno jabłko. Nie! Tutaj wszystko wrzucacie hurtowo, odchodzicie, zapominacie i jest spoko. Przygotowanie soku wygląda tak, że dodajecie na co macie ochotę, klikacie przycisk, odchodzicie, wracacie jak skończy. Tyle. Zresztą Hurom M100 sam się wyłączy po kilku minutach. No i pytanie najważniejsze, jak sobie radzi w codziennym używaniu? No na przykład z jabłkami świetnie. Znaczy, testowałem go akurat z ligolami, bo ligole dają najbardziej klarowny sok i muszę przyznać, że ten sok był faktycznie bardzo klarowny. Autorski test łyżeczki przeszedł świetnie. Poza tym był smaczny, zimniutki, no bo też trzymałem jabłka w lodóweczce. Pyszne. A całość zbędnego miąższu wpada wprost do kielicha. Można to sobie wyjeść łyżeczką, nie polecam, no bo jednak jak się nie obiera tego ani nic, to tam zostają na przykład nasiona, ale można. Ale łatwo też wyrzucić. Warto dodać, że niekapek, pomimo tego, że czasami się nie domyka, jest bardzo szczelny i pozwala łatwo, bez problemu prawie całość wylać wprost do odpowiedniego pojemnika. Czasem trzeba lekko przechylić, ale to wiadomo, coś mogło zostać na przykład wewnątrz. Tak się czasem zdarza. Z marchewką testowany Hurom M100 radzi sobie równie dobrze. Płyn klarowny, sok smaczny, ogólnie jest spoko. A ja w ogóle z uwagi na to, że rzucili do sklepów rabarbar, postanowiłem, że po raz pierwszy w życiu spróbuję soku z rabarbaru. I to był błąd. W sensie, nie bądźcie tacy jak ja. Patrzcie, co robię, nie popełniajcie moich błędów i będziecie żyli szczęśliwie. Ja popełniłem błąd taki, że nie wziąłem pod uwagę tego, że rabarbar jest bardzo włóknistym warzywem i niestety, jeżeli, jak zresztą na to zwracał uwagę producent w instrukcji, a ja głupi sobie pomyślałem, nie, będzie dobrze, sprawdzę. Jeżeli go nie pokroicie, no to będzie problem, bo te włókna będą na tyle długie, że się zawiną wokół wszystkiego i zatrzymają pracę wyciskarki. Na szczęście nic się nie zepsuło, a trzeba dodać jedną ważną rzecz, że to jest inteligentna wyciskarka. Wykryje przeciążenia i włączy ewentualnie bieg wsteczny. To można zrobić manualnie, ale jak robi to inteligentnie, to też jest spoko, bo dzięki temu nie zatrze się silnik. Ogólnie w przypadku rabarbaru akurat przegiąłem, bo wszystko się owinęło tymi włóknami, ale w przypadku innych warzyw czy owoców nie było problemów. Aha, jedyne, do czego mógłbym się tak faktycznie przyczepić, to to, że przygotowywanie z pomocą pomarańczowego filtra takiego gęstego soku z pomidorów i ogórków okazało się trochę błędem, bo ostatecznie tyle tego miąższu było, to też były trochę stare pomidory, tyle tego miąższu było, że nie wypływał praktycznie na zewnątrz przez wylot soku. Musiałem dodać trochę selera, zgodnie z instrukcją, po raz kolejny mówię, z instrukcją, która zwracała uwagę na to, aby rotować w przypadku takich miękkich warzyw różnymi warzywami czy tam owocami. Musiałem dodać trochę selera, aby to wszystko przepchnąć. Test soku pomidorowego, z takiej pulpy pomidorowej z ogórkiem i z selerem.
Nie róbcie tego. W sensie, okej, jeszcze ten ogórek jest spoko, jest maksymalnie wyczuwalny, ale pomidor, ogórek wolę w formie sałatki niż pulpy, natomiast jeżeli ktoś chce w siebie wpakować witaminy, to jest bardziej przystępna opcja niż przegryzanie takiej sałatki dużej. Myślę, że i ten sok byłby super, gdyby tylko dodać do niego trochę soli, pieprzu. A jeszcze na koniec dosyć ważna rzecz dla wielu z Was. Kwestia prądu i hałasu. Dzięki temu możecie porównać testowany model na przykład z inteligentną wyciskarką Hurom H300E. Recenzowany sprzęt 2 w 1 pobiera podczas pracy przy wyciskaniu w piku nawet 90-120 W prądu, generując mniej więcej stale około 60-62 dB hałasu. I to z warzywami. Jego głośność nie jest więc wcale uciążliwa. Dobra, mam nadzieję, że materiał się spodobał. Muszę zaznaczyć to, że to był materiał płatny, natomiast nikt nie miał wpływu na moją opinię. Słowo skauta. No, nie byłem skautem, ale możecie mi zaufać. Staram się nie dawać sobie w kaszę dmuchać przez producentów. Tymczasem dajcie znać, co wy sądzicie o tym sprzęcie. Mnie się wydaje naprawdę ciekawy, ale może wy macie inne zdanie, a może chcecie coś dodać albo coś zapytać. Zachęcam was również do zajrzenia na nasze sociale, to znaczy na Facebooka, grupę testerzy wideotestów, Instagrama, TikToka, no i do zasubskrybowania, jeżeli nie chcecie przegapić takich filmów jak ten. No to siemanko!